Policja w Stanach Zjednoczonych musi mierzyć się z najróżniejszymi przypadkami. Nie brakuje tu uzbrojonych po zęby przestępców, ale równie dużo jest też bezczelnych cwaniaków. Ci ostatni, przekonani o swoich nadzwyczajnych prawach, bywają równie śmieszni, co irytujący. Dziś przedstawię wam dwa spektakularne wręcz przypadki z tego właśnie gatunku. Do czego doprowadzić może brak znajomości prawa, ograniczona wyobraźnia i zwykła głupota, połączona z przekonaniem o własnej wyższości? Zobaczcie sami. Zaczniemy od naszego rodaka.
Mam na imię Kazimierz.
Pan Kazimierz w kontakcie z amerykańską policją zaprezentuje wszystko, co najlepsze. Powoływanie się na kontakty rodzinne, jazdę po pijanemu, ucieczkę z miejsca wypadku, a nawet groźby ataku z kałasznikowem w ręku. Jest środa, 24 sierpnia 2022 roku, Illinois. Pod centrum handlowym kobieta zgłasza policji wypadek. Ktoś staranował jej samochód i uciekł, nie pozostawiając do siebie kontaktu. Kobieta zanotowała numery rejestracyjne samochodu, który w nią uderzył, i teraz przekazuje szczegóły policjantom. Tak wyglądał ten samochód. Mocno we mnie uderzył. Zostałam staranowana. Wyszłam z samochodu i powiedziałam, proszę pana, stuknął mnie pan. A on na to, nie, wcale nie. Skręcaliśmy w lewo, żeby wjechać tamtędy na pole golfowe. A potem przyjechaliśmy tutaj. Jechał za mną, a potem odjechał. Rozmawiał przez telefon. Trochę pokręcił się po parkingu, a potem wsiadł do samochodu i uciekł. Próbował mnie powstrzymać przed zrobieniem zdjęcia jego samochodu, numerów rejestracyjnych, żeby podać je dyspozytorowi. I nie chciał mi podać żadnych informacji. Powiedział do mnie, wiem, kim jesteś. Przytomnej i najwyraźniej trzeźwej kobiecie udało się mimo wszystko spisać szczegóły samochodu drogowego bandyty. Dzięki temu namierzenie go przez policję jest kwestią dosłownie kilku minut. Jednak dojście do porozumienia z uciekinierem z miejsca wypadku nie będzie już takie łatwe. Jakiś problem? No tak, możesz wysiąść? Nie. Czemu? Czemu? No więc wiesz, że miałeś wypadek na Greenwood? Wiem. Wiesz? Ja mówię... Ja zapłacę za wszystko. Cóż, zgodnie z prawem stanu Illinois... Co masz? Aha, Illinois. Musisz podać wszystkie swoje dane kontaktowe i informacje. Co jeszcze? Próbujemy ci to wytłumaczyć. Dlaczego po prostu nie dasz mu mówić? Musisz podać swoje informacje drugiemu kierowcy, zanim odjedziesz. Wiem, czasami gdzieś... Starszy pan, który za moment potwierdzi policjantom swoje polskie pochodzenie, nie zna zbyt dobrze angielskiego. To jednak w jego przypadku nie jest największym problemem. O wiele gorsze jest jego nastawienie, jakie prezentuje od samego początku interwencji. Nie chce współpracować, zachowuje się arogancko, no i ewidentnie jest pod wpływem alkoholu. Czy masz coś przy sobie? Nie. Czy masz ubezpieczenie? Nie mam. Jestem z Polski. Masz prawo jazdy?
Do you have a driver's license?
Nie. Nie masz prawa jazdy? Nie. Ile wypiłeś dziś wieczorem?
Słucham? Ile wypiłeś? Okej, a ty co o tym myślisz? Ja mogę wyczuć, że piłeś. Nie. A jak to wygląda u ciebie? Okej. Ty pijesz coś? No więc mamy problem. Nie masz prawa jazdy, a masz ubezpieczenie samochodu? Nie. Ułańska fantazja. Polak za granicą prawa jazdy mieć nie musi. Ubezpieczenia też nie. Takie niedopatrzenie może jednak kosztować całkiem sporo, o czym pan Kazimierz wkrótce może się przekonać. Jak na razie jednak nasz rodak przyjął żelazną strategię obrony. Nie poda nazwiska ani żadnych danych osobistych. Najwyraźniej jest przekonany, że w ten sposób zapewni sobie nietykalność. Więc jak się nazywasz? Co do cholery? Co do cholery się tu dzieje? Jak się nazywasz? Joe Biden. Okej, a teraz jak się nazywasz? Albo dasz się zidentyfikować, albo cię zabierzemy. Nie, nie bawimy się tutaj w gierki, okej? Będziecie mnie aresztować? Tak. Okej, no to proszę. No to proszę, nie dasz się zidentyfikować? Ostrożnie, ostrożnie. Bo czasami ja jestem... Mój syn pracuje w FBI. O, okej, no to fajnie. Więc co powiesz na to? Podasz nam swoje imię, a potem możesz wsiąść do środka? Nie, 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 nie. Nie, nie próbuj. Nie próbuj. Nie próbuj. To ty bawisz się z nami. Próbujemy to załatwić, żebyśmy mogli cię stąd zabrać. No, w każdym razie, dlaczego to robicie? Bo spowodowałeś wypadek. A, no tak, no tak. Nic się przecież nie stało. Pan Kazimierz, który czasami lubi przedstawić się jako prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden, byle wypadku się nie przestraszy. Nadal uważa też, że jest jak Banksy, nie do zidentyfikowania. Poza tym ma koneksje i nie zawaha się ich użyć. Niestety, magiczne hasło „mój syn pracuje w FBI” nie chce działać na prostych amerykańskich policjantów. Damy ci jeszcze jedną szansę. Podaj tej funkcjonariuszce swoje nazwisko, żebyśmy mogli spisać protokół wypadku. Nie, nie, nie. Albo będziemy musieli cię aresztować, okej? Wolelibyśmy po prostu dostać twoje nazwisko. To mi się nie podoba. Okej, ale nie próbuj mnie aresztować. Dobra, zrób coś dla mnie. Obróć się. Nie, nie, nie. Na ziemię. Pokaż ręce za plecami. Nie rób tego. Skurwysyny. Przestań się opierać. Ty tak? Ty tak? Nie tak chyba miała skończyć się ta rozmowa. Pan Kazimierz najwyraźniej spodziewał się, że wyniosły ton, porozumiewawcze uśmieszki i sugestie o powiązaniach ze służbami specjalnymi załatwią sprawę. Cóż, amerykański system wymiaru sprawiedliwości działa w nieco bardziej transparentny sposób. Czy podróż na komisariat da naszemu emerytowi czas, by ochłonąć i przemyśleć swoje zachowanie? Będziesz się zachowywać? Potrzebujesz pomocy, żeby wysiąść z samochodu? Nie. Okej, to wychodź. Chcesz mnie zabić? Nie, nie chcę. Chcesz mnie zastrzelić? Chcesz mnie zastrzelić? Potrzebujesz pomocy przy wyjściu z tego samochodu, czy nie? Przepraszam, ale co ja mam robić?
Mam jakieś trik. Ale ty uważaj, okej? Bo... Dobra, chodź. Chodźmy, wystaw nogę. Mówisz po polsku? Nie, chodź już. Ach, gdyby tylko ci policjanci rozumieli język polski. Już on by ich ustawił. Niestety, srebrnowłosy Kazio musi się użerać z amerykańskim sierżantem. A może by tak wypróbować nowy pomysł? Na przykład udawać, że został pobity przez funkcjonariuszy, wypchnięty z windy, potrącony. Przecież tak naprawdę to on jest ofiarą tej sytuacji.
Mam na imię Kazimierz.
Kazimierz?
Kazimierz.
Kazimierz.
Pulaski prawdopodobnie.
Okej. Chodź tutaj, chodź.
Tu, uważaj na schody. Czemu mi tak robić? Ja dzwonię do mój syn z FBI. No cóż, nie udało się. Co do kur... Jaką wy jesteście policją? Jaką wy jesteście policją? W oczekiwaniu na oficera dyżurnego pan Kazimierz postanawia wykorzystać swoją ostatnią broń. Atomową. I słaby angielski na pewno mu w tym nie przeszkodzi. Nie chcę tu wracać z KM-ką. Co to dla ciebie znaczy KMK? Karabin maszynowy, Kałasznikow. Grozisz, że dokonasz strzelaniny na posterunku policji? Grożenie strzelaniną na posterunku policji nikogo tutaj nie śmieszy. Rozumiesz to? Oho, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Grozić policjantowi bronią? Na posterunku? W kraju, gdzie strzelaniny są prawdziwą plagą i nikt nie traktuje takich słów jak żartu? Pan Kazimierz chyba nie do końca zrozumiał, w jakiej sytuacji się znalazł. Nie wiemy też, czy ze spotkania z amerykańskim wymiarem sprawiedliwości wyciągnął jakąś lekcję. Ostatecznie został bowiem zwolniony za kaucją, ale nie uniknął postawionych mu zarzutów. A były to prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu, utrudnianie identyfikacji, stawianie oporu przy aresztowaniu, ucieczka z miejsca wypadku oraz napaść na funkcjonariusza policji. Jak pan Kazimierz odnalazł się w amerykańskim areszcie? Możemy się tylko domyślać. A oto bohaterka naszej drugiej dzisiejszej historii. Niby mówi swobodnie po angielsku, niby pochodzi z Ameryki, ale coś jednak jest z nią nie tak. Co? Otóż ta kobieta uważa, że amerykańskie prawo jej nie obowiązuje. Jest 17 stycznia 2022 roku. Jesteśmy na Florydzie, tuż przy słynnym moście Pensacola Bay, sześciopasmowej autostradzie położonej nad zatoką Pensacola. Ta kobieta została właśnie zatrzymana przez patrol policji po tym, jak jechała z prędkością 85 km na godzinę w strefie, w której obowiązywało ograniczenie do 50 km. Czas na rutynową kontrolę dokumentów. Młoda damo, jestem funkcjonariusz Banks, Departament Policji Gulf Breeze, 85 w strefie 50 km na godzinę.
Young lady, Officer Banks, Gulf Breeze Police Department. I pull you over, you're 54 and a 35. Any reason for that speed tonight?
Gdzie niby jechałam 85?
Before you got off the bridge, and before you came off the bridge.
Zanim zjechałaś z mostu i jak wjechałaś na most.
All this is 35.
Myślałam, że jechałam 60.
No.
Nie. Masz prawo jazdy, rejestrację i ubezpieczenie?
You got your license, registration, proof of insurance.
Nie trzeba mieć prawa jazdy, żeby prowadzić samochód.
Yeah, actually, yes, you do.
Tak, trzeba. Nie trzeba. 15,7 do 47.
15-7, 41.
Jesteś? Nie trzeba mieć prawa jazdy, by prowadzić samochód? Zapamiętajcie tę rewolucyjną teorię. Czy wiecie już, z kim mamy tym razem do czynienia?
Dokładnie. Ta kobieta to przedstawicielka tzw. suwerennych obywateli. Ich życie to nieustająca krucjata przeciwko tyranii dowodów osobistych, praw jazdy i jakiegokolwiek prawa, które, w ich mniemaniu, ogranicza ich rzekomą boską suwerenność. Wyposażeni w kodeksy, które sami napisali, suwerenni obywatele z pasją przekonują urzędników, że mandaty to nic innego jak oferty kontraktowe, a prawo jazdy to zbędny papier, bo przecież nikt nie może im zakazać podróżować po własnej ziemi. Wysiądź z samochodu. Popełniłem jakieś przestępstwo? Tak, jesteś zatrzymana.
You're detained right now.
Proszę wyjść z pojazdu, młoda damo.
Step out the vehicle, young lady.
Znam swoje prawa. Proszę wyjść z pojazdu, albo cię wyciągnę.
You step out the vehicle, I will remove you from the vehicle.
Znam swoje prawa. 15.7.
15-7, sovereign supervisor, sovereign citizen.
Suwerenny obywatel. Słyszałeś, co powiedziałam? Poproś tu swojego przełożonego i to natychmiast. Nie, natomiast ty musisz natychmiast wysiąść z pojazdu.
No, you need to step out the vehicle right now. Young lady, step out the vehicle.
I to teraz. Daj mi przełożonego. Proszę ostatni raz.
Step out the vehicle. Last time I'm going to ask you.
Nie, to ja pytam, a potem sprawię, że wysiądziesz z pojazdu.
I'm going to ask, I'm going to ask, and I'm going to make you step out the vehicle.
Sprowadź tutaj swojego przełożonego i to natychmiast.
Supervisor out here right now.
Nie, natychmiast to ty musisz wysiąść z
No, you're going to step out the vehicle right now.
You are going to get me a.
pojazdu. Ruch suwerennych obywateli to hybryda idei anarchizmu i błędnych interpretacji prawa, która rozkwitła na glebie nieufności wobec państwa. Ruch ten działa od dekad, głównie na terenie Stanów Zjednoczonych, a jego popularność wzrasta zwłaszcza w czasach kryzysu. Chociaż suwerenni często przedstawiają się jako bojownicy o wolność, ich brak wiedzy o obowiązującym prawie sprawia, że ich działania kończą się głównie mandatami, procesami sądowymi i wysypem memów w internecie. Znam swoje prawa.
I know my rights.
I jakie to prawo?
What right is that?
Nie muszę mieć prawa jazdy, żeby prowadzić samochód.
I do not have to have a driver's license to drive a car. I am not, this is not a commercial vehicle.
To nie jest pojazd komercyjny. Okej. Znam swoje prawa.
I know my rights
Okay.
Okej. Czy to jest twoje
very well.
That's what you want to stick with?
stanowisko?
Call the supervisor right now.
Proszę wezwać przełożonego. Natychmiast, tak?
All right.
Okej.
Right now.
Natychmiast. Bo inaczej co?
Or else what?
Znam swoje prawa.
I know my rights.
No a jeśli nie wezwę
If I don't call supervisor, else what?
I guess we're not going to go anywhere then.
przełożonego, to co wtedy? Nie ruszymy z tematem do przodu.
Okay.
Continue 10-25.
Just hold it for me and I'll give you the channel.
Poczekaj proszę, potrzebuję tego kanału przez chwilę. Potrzebujesz, to ty wezwać przełożonego.
Channel 1 will be 1033.
That can
Może szefostwo cię trochę doedukuje w kwestiach prawnych.
educate you on what the law is.
Jasne.
Okay.
Argumenty suwerennych obywateli to istna kwintesencja logiki alternatywnej. Twierdzą oni, że prawo drogowe obowiązuje tylko kierowców zawodowych, a oni przecież są podróżnikami, nie jakimiś tam uczestnikami ruchu drogowego. Przepisy ruchu drogowego z ich punktu widzenia nie są istotne i nie ma potrzeby brać ich pod uwagę. Czy w tym kontekście słowa kobiety sugerującej policjantowi, żeby się doedukował, nie brzmią dość zabawnie? Dobrze, czyli nie zamierzasz dać mi prawa jazdy?
So you're not going to give me a driver's license?
Nie zamierzam ci dać prawa jazdy, bo nie muszę mieć prawa jazdy.
I'm not going to give you a driver's license. I don't have to give you a driver's license.
Okay.
Dobrze.
I'm traveling.
Ja podróżuję i nie mam obowiązku posiadania prawa jazdy, żeby jeździć samochodem.
I don't have to have a driver's license to drive a vehicle.
Okay.
Dobrze. I w jakim to stanie obowiązują takie zasady?
In what state is that?
Any state. It's common law, natural law,
W każdym stanie. To prawo zwyczajowe, prawo naturalne.
Okay.
Dobrze. Prawo konstytucyjne.
constitutional law.
Okay.
Dobrze. Musisz wezwać przełożonego.
You need to get a supervisor out here.
Muszę? O tak. Każda zasada to spisek, a każdy przepis to forma niewoli. Suwerenni mocno wierzą, że wystarczy zamknąć oczy, żeby stać się niewidzialnym. Niestety, ci nudni policjanci nadal oczekują od kobiety dokumentów. Najwyraźniej przełożony naszego sierżanta, który właśnie dołączył do rozmowy, także nie jest odpowiednio wyedukowany.
You do need a license.
Potrzebujesz prawa jazdy, żeby prowadzić tutaj pojazd i musisz zidentyfikować się przed tymi funkcjonariuszami.
You do have to identify yourself to these officers.
Nie muszę mieć prawa jazdy, żeby prowadzić. Tak, musisz. Nie muszę. Nie masz racji, ale okej.
You're wrong, but
Nie, ja znam prawo zwyczajowe, prawo naturalne.
I don't care about common law.
Nie interesuje mnie prawo zwyczajowe, a mnie nie interesuje wasze prawo.
You're in the state of Florida. You're in the state of Florida.
Jesteś w stanie Floryda, to nie ma znaczenia.
You're in the state of Florida. It does matter.
Jesteś na Florydzie, to ma znaczenie. Jestem w USA, to ma znaczenie.
It does matter.
Więc lepiej, żeby te informacje, które nam podałaś, potwierdziły twoją tożsamość.
So you better hope the information you gave us comes back as to being you. So at this point in time, I need you to turn the vehicle off and step out of the car.
A w tym momencie proszę wyłączyć pojazd i wysiąść z samochodu. Nie wysiądę z pojazdu.
I'm getting out of the vehicle.
Wysiadasz z samochodu.
You're going to get out of the car.
Nie jestem podejrzana o popełnienie żadnego przestępstwa.
You are being legally stopped on a traffic stop.
Jesteś legalnie zatrzymana w ramach kontroli drogowej. O co jestem podejrzana?
You are not being cooperative.
To nie jest zatrzymanie z podejrzeniem przestępstwa.
It is not a Terry stop.
Jakie przestępstwo popełniłam?
Trust me, I know the difference. You're speeding.
Przekroczenie prędkości. Przekroczenie prędkości to jest przestępstwo?
Turn the vehicle off and get out of the car.
Proszę wyłączyć pojazd i wysiąść z samochodu.
Out of the car now. Undo the seatbelt.
Odepnij pas. Daj mi wyłączyć samochód. Wyłącz pojazd.
Turn it off now.
Wyłącz go. Teraz. Chryste, panie.
Put all that down.
Odłóż wszystko. Wysiądź. Proszę, odwróć się tyłem do mnie. Tyłem do mnie, odwróć się. Nie muszę mieć prawa jazdy, żeby prowadzić pojazd.
To drive a vehicle.
Owszem, musisz.
Yes, you do.
Nie muszę. Proszę to powiedzieć sędziemu, jeśli trafisz do aresztu.
Well, then you can tell that to the judge if you end up going to jail.
Prawo jazdy, żeby prowadzić pojazd? Mam wszystkie prawa.
The law is right there.
Nie interesują mnie prawa, które wymyśliłaś.
Care what laws you say you have.
Wiem, że cię to nie interesuje, bo
You're supposed to be a police officer.
Then you should know that this conversation's over then.
powinnaś wiedzieć, że ta rozmowa jest zakończona. Twardo upierająca się przy własnej interpretacji rzeczywistości kobieta mięknie, kiedy zamykają się za nią drzwi radiowozu. Teraz ma już tylko jedno życzenie. Jakie? Czy mogę zadzwonić do mojej mamy? Nie możesz. Dlaczego? Bo nie musisz dzwonić.
You don't need to call you.
Jesteś pełnoletnia?
Are you an adult?
No tak, więc dlaczego chcesz dzwonić do mamy?
Then why do you need to call your mother?
Żeby odebrała mnie z aresztu, skoro jestem zatrzymana nielegalnie.
You call her once you get there.
Będziesz mogła do niej zadzwonić, gdy tam dotrzemy. Czy mogę przynajmniej zamknąć swój samochód?
We will make sure it is secure.
Upewnimy się, że będzie zabezpieczony. Co zamierzacie zrobić z moim samochodem? Prawdopodobnie go odholować. Dlaczego? Ponieważ prowadziłaś bez prawa jazdy.
Because you are driving without a license.
Nie muszę mieć prawa jazdy, żeby prowadzić.
License.
Nie prowadzę samochodu w celach zarobkowych.
Driving.
Tak, musisz. Najwyraźniej z dużym opóźnieniem, ale zaczynają do niej docierać możliwe konsekwencje tego, co właśnie się wydarzyło. Czy mało wyedukowany sierżant da się jednak przekonać, by poluzować nieludzkie przepisy? Po prostu bądź szczera.
Just be honest.
Sierżancie, proszę, po prostu nie masz prawa jazdy.
You don't have a license.
Dobrze, obiecuję, że już nigdy nie będę prowadzić. Będziesz, ponieważ wierzysz, że nie musisz mieć prawa jazdy.
Yes, you will, because you believe you don't have to have a license.
Obiecuję, że pójdę jutro po prawo jazdy.
Well, wait a minute.
Chwileczkę, teraz mówisz, że pójdziesz po prawo jazdy, ale wcześniej twierdziłaś, że nie musisz go mieć, bo mówiłeś mi, że muszę.
Now you're telling me that you'll go get a license, but yet you believe you don't. That's correct.
Zgadza się, musisz go mieć.
You have no choice.
Sierżancie, proszę, po prostu daj mi jechać do domu.
This is the road that's being taken, and this is what's going to happen.
Nie, taką drogę wybrałaś w tej sytuacji i tak właśnie się to kończy. Nawet gdyby funkcjonariusz chciał okazać dobrą wolę, będzie mu trudno. Sprawdzenie tożsamości naszej bohaterki przynosi bowiem nowe fakty. Jest poszukiwana pełnoprawnym wyrokiem za niestawienie się na sprawę w sądzie. Nie stawiłaś się na jedną rozprawę sądową.
On a court appearance for both expired license.
Za przeterminowane prawo jazdy?
So your Mississippi driver's license is expired and the registration.
Czyli twoje prawo jazdy z Mississippi jest przeterminowane i za rejestrację, więc miałaś termin w sądzie, którego nie dotrzymałaś.
So you had a court date that you missed.
Pamiętałaś o tym? Nie, nie pamiętam.
No, I don't.
Nie pamiętałaś, czy po prostu nie chcesz pamiętać?
You don't, or you choose not to?
No, sir, I would not lie to you.
Nie, ja bym nie skłamała.
I don't lie.
Nie kłamię. Nie pamiętam tego.
I do not remember that.
Dobrze.
Okay, well, you do have a warrant out of Santa Rosa County.
Cóż, masz nakaz aresztowania w hrabstwie Santa Rosa. A gdzie niby
So regardless,
Santa Rosa County.
jest hrabstwo Santa Rosa? Teraz jesteśmy w hrabstwie Santa Rosa.
we're in Santa Rosa.
Nie wiesz, gdzie mieszkasz?
Do you not know where you live?
I just moved here.
Dopiero się tutaj przeprowadziłam. Moja matka mieszka na High Point. Kiedy się tutaj przeprowadziłaś? Około 2 miesięcy temu.
About 2 months ago from Pascagoula, Mississippi.
Z Pascagoula w stanie Mississippi.
Okay. You don't know what county you live in now after 2 months.
Nie wiesz, w jakim hrabstwie teraz mieszkasz? Po 2 miesiącach? Nie wiem, to nie jest informacja, której bym za często potrzebowała.
I don't, that's not something that's I use often.
Gdzie mieszkam, w jakim to niby hrabstwie?
What county I live in.
No cóż, nikt nigdy nie twierdził, że suwerenni są jednostkami wybitnie rozgarniętymi życiowo. Ta kobieta w każdym razie nie jest. Najwyraźniej brak jej wyobraźni nawet do tego stopnia, by uświadomić sobie, co przewozi we własnym samochodzie i jakimi konsekwencjami może to grozić. Gdzie jest broń w samochodzie?
The gun?
Broń? Tak, broń. Nie ma broni w tym samochodzie.
There's no gun in that car.
Zdaje się, że jest amunicja.
The gun's at a pawn shop.
Jechałam do Lombardu. Kiedy oddałaś broń do Lombardu?
When did you pawn
Jakiś czas temu.
Like 2 months ago.
Dlaczego wciąż wozisz ze sobą amunicję?
So why are you still carrying around ammo?
Nawet nie wiedziałam, że jest jakaś amunicja. A w ogóle co jest nie tak z wożeniem amunicji?
What's wrong with carrying around ammo?
Nothing.
Nic, nic.
Nothing, all right, is wrong with it.
Ale jeśli jest amunicja, zazwyczaj jest i broń.
But if there's ammo, normally there's a gun. And since the vehicle's being towed, we want to keep the gun in safekeeping.
A ponieważ pojazd jest odholowywany, chcemy, aby broń była zabezpieczona. Aroganckie nastawienie kobiety nie ustaje. Ale podobnie nie ustaje też przeszukanie samochodu, dokonywane przez funkcjonariuszy. Czy ktoś z Was poczuje się zaskoczony, jeśli teraz okaże się, że następnym znaleziskiem w wozie naszej pani suwerennej będzie plastikowy woreczek z kokainą? Proszę podać mi pełne imię i nazwisko. Proszę podać pełne imię i nazwisko. W tym momencie jesteś aresztowana za posiadanie narkotyków. Ach, ci suwerenni obywatele. Ich zasady nie obowiązują. Mogą jeździć bez prawa jazdy, mogą przewozić kokainę. W razie problemów zadzwonią do mamy i sprawa zostanie załatwiona. Niestety dla naszej bohaterki sytuacja skomplikowała się na wielu poziomach. Ostatecznie po znalezieniu narkotyków w jej samochodzie kobieta została aresztowana pod zarzutem posiadania narkotyków, prowadzenia pojazdu pod wpływem alkoholu lub narkotyków oraz prowadzenia pojazdu bez ważnego prawa jazdy. Miejmy nadzieję, że ta konfrontacja z twardą rzeczywistością pomogła naszej bohaterce w końcu wydorośleć.